Dzisiaj u mnie pyszna focaccia, puszysta w środku i chrupiąca na zewnątrz. Składniki znajdziecie w opisie filmu, dokładny przepis również na moim blogu esencjakulinarna.pl. Link pozostawiam Wam w opisie. Drożdże kruszymy do miski. Dodajemy cukier, letnią wodę i 3 łyżki mąki odebrane z przygotowanych 600 gramów. Dokładnie mieszamy rózgą, żeby nie pozostały grudki mąki. Przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na 20 minut, żeby aktywować drożdże. Do mąki dodajemy łyżkę soli i dokładnie mieszamy. Mąkę dodajemy do wyrośniętych drożdży. Podlewamy oliwą z oliwek i dokładnie mieszamy, żeby nie pozostały grudki mąki w cieście. Przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Po godzinie podlewamy oliwą z oliwek. Ciasto delikatnie podbieramy łopatką i składamy jak na filmiku. Robimy to delikatnie, żeby nie zniszczyć pęcherzy powietrza. Następnie przykrywamy ciasto folią spożywczą i pozostawiamy na kolejną godzinę do wyrośnięcia. Po tej godzinie polewamy ciasto oliwą z oliwek i powtarzamy proces składania ciasta jak teraz. Jeśli nie macie czasu ani ochoty, możecie pozostać przy jednym składaniu, ale wierzcie mi, dłuższy proces daje naprawdę lepsze efekty. Ja odstawiam moje ciasto do ponownego wyrośnięcia na godzinę czasu. Wyrośnięte ciasto polewam oliwą z oliwek i składam ponownie jak na filmiku. Następnie przykrywamy folią spożywczą i pozostawiamy na kolejną godzinę do wyrośnięcia. Blaszkę o wymiarach 20 na 30 wykładamy papierem do pieczenia, polewamy oliwą z oliwek, delikatnie rozcieramy palcami, dzięki temu ciasto nie przyklei się. Ciasto ostrożnie przekładamy do formy i naoliwionymi rękoma rozprowadzamy po całej powierzchni, bardzo delikatnie, żeby nie zniszczyć pęcherzyków powietrza. Polewamy oliwą z oliwek i delikatnie rozprowadzamy po cieście. Dzięki temu folia spożywcza, którą przykryjemy ciasto, nie przyklei się. Odstawiamy na 30 minut. Następnie zdejmujemy folię. Ręce smarujemy oliwą i najlepsza część programu, palcami robimy delikatne zagłębienia.
W ciasto wciskamy delikatnie oliwki, u mnie zielone. Posypujemy suszonym oregano i lekko rozdrobnioną w moździerzu solą morską. Focaccię piekę w temperaturze 250 stopni, termoobieg, przez 15-18 minut. Czas pieczenia należy dopasować do piekarnika, aby nie przypiec ciasta zbyt mocno. Dokładny przepis również na moim blogu esencjakulinarna.pl.